Serdecznie powitać na dzisiejszej uroczystości. Tradycją naszej szkoły stało się, że najmłodsi uczniowie w październiku przeżywają swoją pierwszą ważną uroczystość, jaką jest włączenie do braci uczniowskiej naszej szkoły. Takie święto nie może odbyć się bez obecności honorowych gości. Z prawdziwą przyjemnością witamy dyrekcję, nauczycieli i pracowników naszej szkoły, rodziców wraz z przedstawicielami Rady Rodziców. Podczas pobytu w szkole mieliście okazję przekonać się, że szkoła to nie tylko nauka, ale i także zabawa w gronie koleżanek i kolegów.
Minęło ciepłe lato, przyszła złota jesień, zbudził się o świcie niespokojny wrzesień. Tyle pracy wkoło, czy wykonać zdołam? Najpierw pootwieram drzwi we wszystkich szkołach. Przyjdą do szkół dzieci z całą gromadką. O, już przyszli! Stoją przed nami nasze maluchy, ładnie ubrane, pełne otuchy. Patrzą jak panią czasem na mamę, każdy chce wypaść okazale. Z bijącym sercem, z niepokojem rozpoczynają naukę w szkole.
Czy chcecie się uczyć czytać?
Chcemy!
Czy chcecie się uczyć pisać?
Chcemy!
Czy chcecie się uczyć liczyć?
Chcemy!
Witam Cię, szkoło, bardzo radośnie, tak dawno chciałam tu przyjść. Marzyłam zawsze, że kiedy dorosnę, z wielką ochotą będę tu iść.
Witaj, szkoło, w odświętnym stroju, z elementarzem w ręce. Chciałbym, by zawsze w twoich murach było wesoło i przyjemnie.
Może pomoże mi w tym pani i mama z babcią zechce. Tyle tu wokół rzeczy ciekawych, czy w swojej głowie to wszystko zmieszczę?
Różne buzy, różne włosy, różne uszy oraz nosy, różne oczy i kolory, różne na plecakach wzory. To dobrze, że każdy się różni od siebie, jak chmurka od chmurki na błękitnym niebie, jak drzewo od drzewa, zielone gdzieś w lasach, więc razem jesteśmy, hej go, pierwsza klasa!
Już wszystko jasne, bez Cierpliwości. Proszę więc wszystkich szanownych gości o ciszę i o powstanie. Pierwszacy złożyć chcą ślubowanie.
To jest skandal, tak nie można, proszę wstrzymać ślubowanie. Nowych uczniów znów przyjęli, nie pytając nas o zdanie. Egzaminy im zrobimy, niech je zdają teraz w mig. Jeśli im się to nie uda, do widzenia, próżny krzyk.
W takim razie mamy przygotowane tu zadania. Za każde prawidłowo wykonane zadanie otrzymacie medal. Oto przed Wami pierwsze zadanie. Jakie powinno być zachowanie?
Co trzeba sobie wziąć do głowy, aby mówili o was uczeń kulturalny?
To jest wzór dla całej szkoły, koleżeński i wesoły. Wszystkich lubi i szanuje, nie dokucza, nie wariuje. Wzorowy uczeń to znaczy doskonały. Nie ma ani jednej pały. Dobrze liczy, ładnie pisze, w sali zachowuje ciszę.
A tym jeszcze się wyróżnia, że na lekcje się nie spóźnia i odrabia wszystkie prace. Tak nie może być inaczej.
To ktoś, kto przykładem świeci, wzorem jest dla wszystkich dzieci. Pracowity, kulturalny, jednym słowem nienaganny.
Pierwszy etap próby przeszliście pomyślnie i każdy zasłużył na medal.
Pierwsze zadanie już zaliczone, zaraz kolejne przed nami stanie.
Proszę, byście nam w tej chwili swoje klasy przedstawili.
Nasza klasa to jest klasa, nie znajdziecie tu brudasa. Wszystko czyste, wszystko świeże, czyste ręce i kołnierze.
A popatrzcie na zeszyty, każdy zeszyt znakomity. I nalepka, i okładka, czyściuteńka, świeża, gładka.
A jak cicho w naszej klasie, mowy nie ma o hałasie. Nikt nie gada, nie chichocze, nikt nie łapie za warkocze.
Drugi etap próby przeszliście pomyślnie i każdy zasłużył na medal.
Już przed nami trzecia próba, pewnie ona też się uda.
Wszystkich tutaj przekonacie, że swą mądrość posiadacie.
Teraz zadamy trudne pytania. Wy odpowiedzcie nam bez wahania.
W piórniku cicho siedzi, nie ma ręki ani nóżki, ołówkowe ściera gruszki.
Gumka!
Po tablicy biega, robi białe znaki, zna ją każdy uczeń. Czy wiesz, kto to taki?
Kreda!
W jednym pudełku mieszka ich wiele, a do tych krążków śpieszy pędzelek.
Farby!
Kolorowe tanecznice tańczą po papierze, ostre główki mają. Jak się nazywają?
Kredki!
Wisi w klasie na ścianie, piszesz na niej zadanie.
Tablica!
Zagadki pięknie rozwiązujecie, więc medal od nas dostaniecie.
Coś już słyszałam, że przepisy ruchu drogowego już znacie, a więc w tej chwili z pełnym uśmiechem niechaj muzyka niesie się echem.
W drodze do szkoły nie spotka mnie nic złego, bo znam już przepisy ruchu drogowego. Przecież ulica to nie plac zabaw, nawet na pasach trzeba uważać. Czerwone światło na pierwszych alarm, tylko zielone przejść nam pozwala. W drodze do szkoły nie spotka mnie nic złego, bo znam już przepisy ruchu drogowego.
Bardzo jest piękne wasze śpiewanie i kolejny medal zdobywacie. Do szkoły plecak spakować.
Ołówki,
Przygotowane!
kredki,
Zastrugane!
główki,
Wypoczęte!
buzie,
Uśmiechnięte!
a więc
Witaj, szkoło, będzie nam wesoło!
Cóż mam powiedzieć, egzamin zdany.
Już nami Się nawzajem, choć na imię ma. Przedstawmy się nawzajem, niech każdy wszystkich zna. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Znamy się nawzajem i kto jest, to ja wiem. A skoro cię poznaję, chcę z tobą bawić się. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Bo szkoła nasza sal tyle różnych ma, a każda nas zaprasza, więc idźmy tam raz, dwa. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Gdy pani o coś pyta, do góry palce dwa, a gdy coś odpowiada, słuchamy cicho sza. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Kąciki w naszej sali są takie, że ho, ho. Tam chętnie się bawimy, pomysłów mamy 100. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą.
Cóż mam powiedzieć, egzamin zdany.
Hurra!
Takich pierwszaków chętnie witamy.
Sporo już wiecie, sporo umiecie, dalej się tutaj kształcić będziecie.
Czy już ślubować honorem możemy?
Jak być dobrymi uczniami, doskonale wiemy.
Zaprzyjaźnić się z książkami, dumą swojej szkoły Zaprzyjaźnić się z książkami. Ślubujemy dziś. Uczniem być to ważna sprawa i otwierać wiedzy drzwi. Uczyć się, by świat poznawać. Ślubujemy dziś.
Pani dyrektor, drodzy zebrani, oni są świetnie przygotowani. Prosimy przyjąć ich w szeregu uczniów naszej szkoły. Tylko teraz prosimy o małą, o chwileczkę cierpliwości. Musimy się przygotować do ślubowania. Czy już można, tak? Sztandar wprowadzić. Patrzcie. Do hymnu.
Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Ania wystąp. Do ślubowania. Uwaga, uczniowie będą powtarzać za mną te zwrot, tylko jeden wyraz. Uwaga. My, uczniowie Szkoły Podstawowej w Mochnaczce Wyżnej, ślubujemy.
Ślubujemy!
Starać się być dobrymi uczniami i swoją nauką sprawiać radość rodzicom i nauczycielom.
Ślubujemy!
Swoim zachowaniem dbać o dobre imię swojej klasy i szkoły.
Ślubujemy!
Uczyć się w szkole, jak kochać ojczyznę i jak dla niej pracować.
Ślubujemy!
Być dobrymi Polakami i dbać o honor swojej ojczyzny, Rzeczypospolitej Polskiej.
Ślubujemy!
Po ślubowaniu spocznij. Baczność. Sztandar wyprowadzić.
Pierwszoklasistów oraz rozdaniu upominków.
Pasuje cię na ucznia Szkoły Podstawowej w Mochnaczce Wyżnej. Bardzo gratuluję. Proszę, Wiktor podchodzi. Wiktor, pasuje cię na ucznia Szkoły Podstawowej w Mochnaczce Wyżnej. Gratuluję. Karolinko, pasuje cię na uczennicę Szkoły Podstawowej w Mochnaczce Wyżnej. Gratuluję. Dawidku, pasuje cię na ucznia Szkoły Podstawowej w Mochnaczce Wyżnej. Gratuluję. Emilko, pasuję cię na uczennicę Szkoły Podstawowej w Mochnaczce Wyżnej. Bardzo gratuluję. Matysiu, pasuję cię na ucznia Szkoły Podstawowej w Mochnaczce Wyżnej. Gratuluję. Nikolo, pasuję cię na uczennicę Szkoły Podstawowej w Mochnaczce Wyżnej. Gratuluję. Nadio, pasuję cię na uczennicę Szkoły Podstawowej w Mochnaczce Wyżnej. Gratuluję. I Julcie pasuje na uczennicę Szkoły Podstawowej w Mochnaczce Wyżnej. Bardzo gratuluję. Jeszcze Jowitkę mamy uczennicę, ale jest chora. To pewno w szkole, tak, w szkole zrobimy, dopełnimy tej czynności. Chciałam, kochani, wam pogratulować, bo pięknie zdaliście egzamin, umiecie już bardzo wiele. No naprawdę jesteście brawo, brawo właśnie dla wszystkich. Tak. Brawo. Dyplomy na waszych tutaj piersiach świadczą o tym, że umiecie bardzo wiele. Pięknie śpiewacie, pięknie recytujecie. No i przyjmujemy was do braci naszej szkoły, małej szkółki, liczącej no niecałą setkę dzieci, a raczej uczniów już i młodzieży. No i mamy nadzieję, że będziecie się dobrze czuli w gronie nas, że będziecie się pilnie uczyli, że się zaprzyjaźnicie z książką, bo zresztą sami obiecaliście, bo w treści ślubowania i w wierszach, które wypowiadaliście, były piękne słowa, że będziecie mieć chęć uczyć się, poznawać świat, zgłębiać tajniki wiedzy, no i po prostu wędrować ku dorosłości. A my wam w tym wszystkim będziemy pomagać, bo od tego są nauczyciele i wszyscy pracownicy szkoły, żeby wam pomagać w tej podróży. Będziemy razem 8 lat, mam nadzieję, a w ósmej klasie, jak tutaj staniemy za 8 lat, to będziemy wspominać i bardzo się cieszyć i radować, jak będziemy te zdjęcia oglądać z pasowaniem. Bardzo wam gratuluję, rodzicom Również i życzę wytrwałości, no i radości takiej codziennej z tego, że te dzieciaki rosną, uczą się, są radosne. No, życzę, żeby wyrosły na mądrych ludzi, którzy mają własne zdanie, którzy umieją się odnaleźć w tym bardzo trudnym, zwariowanym świecie, ale mam nadzieję, że we współpracy wspólnie podołamy tej trudnej pracy przed nami. Bardzo Wam gratuluję. Oddaję głos Pani Danusi jeszcze, bo będziemy teraz prezenciki.
Tak, bo to jest nie wszystko. Teraz najważniejsza część chyba dla Was też. Prezenty. Ja Wam mówiłam, że będą upominki od wszystkich i teraz będziemy wręczać Wam prezenty. Ja może od książek. Proszę bardzo. Tu wszyscy są za koleją. Tu mam za koleją. Proszę bardzo. Gratulacje. Proszę bardzo. Oj, a są książki do czytania.
Tak? Brzmi Karolinka, Muminki, Dawidek. Myślę, że się Wam będą podobać. Emilka. Emilki. Tutaj mamy dla Maciusia taki komiks, bardzo fajny.
Gratuluję.
Dla Julci, tu Julia.
Julia. Gratulacje. Proszę
Dla Nadii.
Nadia.
Nikolki. A to będzie dla Judytek.
I od razu, kochani, mam dla Was dowód na to, że jesteście już uczniami tej szkoły. Co to jest?
Legitymacja.
Legitymacja.
Tak, macie legitymację, piękną, nową, pachnącą. Dbajcie, bo to wasz pierwszy dokument. Nie można tak byle gdzie trzymać tego dokumentu, trzeba dbać o niego. I dostaniecie piękne dyplomiki, to mamusie zadbały o takie ciekawe dyplomiki dla was. Zaraz rozdam.
Może mama rozdać?
Może.